Xbox zadebiutował w 2001 roku. W naszym kraju konsola nie była tak popularna jak jej największy rywal ze stajni Sony. Dlatego też z ogromną ciekawością niecierpliwie czekałem, aż będę mógł położyć rączki na legendarnym retrosprzęcie. Niedawno nadarzyła się taka okazja. Uszkodzonego Xboxa kupiłem za niewielkie pieniądze. Mimo że konsola jest już pełnoletnia, wygląda na zadbaną, tak samo jak i jej kontrolery. Według sprzedającego konsola przestała się włączać po dłuższym okresie bezczynności. Do zdemontowania obudowy musiałem odkręcić śruby od spodu konsoli. Po uniesieniu pokrywy urządzenie skrywa swój pecetowy rodowód. Napęd CD, dysk twardy, a także rozmieszczenie komponentów wyglądają znajomo. Konsolę postanowiłem rozebrać na czynniki pierwsze i dokładnie przeczyścić. Po zdemontowaniu napędu i dysku wypiąłem resztę wtyczek. Diagnostyka była ekspresowa. Już na pierwszy rzut oka widać uszkodzone kondensatory w sekcji zasilania. Przy okazji postanowiłem wymienić również pastę termoprzewodzącą. Urządzenie wyglądało na nierozbierane, a po takim czasie nawet najlepsza pasta traci swoje właściwości. Za chłodzenie procesora i grafiki odpowiadają pokaźne radiatory, które zatrzaśnięte są plastikowymi klipsami.
Ale urwał!
Z pasty zostało już tylko wspomnienie. W takim stanie odprowadzanie ciepła do radiatorów kompletnie nie istnieje. Po oczyszczeniu elektroniki i radiatorów nakładam świeżą pastę i składam chłodzenie. Drżałem nieco o plastikowe klipsy, ale są dosyć wytrzymałe. Tak przygotowaną konsolę składam, montując kolejną płytę główną, napęd i dysk twardy oraz spinając wszystkie wtyczki. Po uruchomieniu okazało się, że to nie ostatnia usterka, ponieważ napęd nie chciał się wysunąć, bardzo przy tym hałasując. Po wymontowaniu go z obudowy rozkręciłem i zdemontowałem pokrywę urządzenia.
Do wysunięcia tacki napędu trzeba przesunąć jej blokadę. Zmęczony i zużyty pasek nie był w stanie przenieść napędu z silnika na mechanizm wysuwania tacki. Jego wymiana rozwiązała problem. Przy okazji przeczyściłem również laser alkoholem izopropylowym. Składanie obudowy to skręcenie obu części i wsunięcie napędu w plastikową kieszeń. Kiedy konsola została naprawiona, pozostało zabrać się za pady. W tych zaś ząb czasu nadgryzł gumowe gałki analogów, których wymiana jest dosyć prosta. Od spodniej części pada znajduje się 7 śrub, 6 z nich jest widocznych, siódma znajduje się za naklejką, której wygląd zdradza, że kontroler nie był jeszcze rozkręcany. Po zdemontowaniu elektroniki wyciągam zużyte grzybki i montuję nowe. Przy okazji wyczyściłem też obudowę i wszystkie przyciski, które teraz montuję. Po złożeniu obudowy i skręceniu śrubek pad jest gotowy do działania. Co do samej konsoli, jestem zaskoczony jej wagą i gabarytem. Pierwszy Xbox to solidny i ciężki klocek. Od strony funkcjonalnej ograniczono się do minimum. Na froncie znajdziemy włącznik, przycisk wysuwania tacki oraz 4 porty do podłączenia kontrolerów. Z tyłu zaś znajdziemy wejście zasilania, wyjście sygnału oraz złącze Ethernet. W kwestii padów jest przeciętnie. Kształt i rozkład analogów oraz przycisków jest charakterystyczny dla Xboxa. I w późniejszych generacjach koncepcja ta została znacznie rozwinięta i dopracowana. W tej wersji kontroler jest nieco zbyt duży i nieporęczny, przez co dłuższe sesje grania powodują dyskomfort. Boli też brak bumperów. Zamiast tego zamontowano dwa przyciski funkcyjne poniżej podstawowych YXAB. Ciekawym pomysłem są dwa złącza rozszerzeń w górnej części pada. Można tam podłączyć akcesoryjną kartę pamięci, mikrofon czy klawiaturę. Złącze kontrolera to przerobiony port USB. Jako że pady są przewodowe, zapewniono przewód, którego długość wynosi aż 3 metry. Wiekowy kabel kompozytowy warto wymienić na nowszy komponentowy. Zwiększy to zarówno jakość, jak i rozdzielczość wyświetlanego obrazu. Menu pierwszego Xboxa mocno futurystyczne i mimo że przekombinowane, jest dosyć czytelne. A gry? Od premiery konsoli minęło ponad 20 lat. Nie można więc spodziewać się cudów graficznych i płynnej rozgrywki nawet na nowych telewizorach. Mimo wszystko gra się całkiem przyjemnie. Klasyczny Xbox zasili szeregi mojej kolekcji, ale w kwestii konsol Microsoftu nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa.